Jak skutecznie finalizować sprzedaż przy użyciu techniki na regułę wzajemności? No to rozpoczynamy zapowiadany cykl nagrań o technikach finalizacji sprzedaży. Dzisiaj pierwsza technika, a to drugie nagranie z całego naszego cyklu. Tych nagrań, przypominam, będzie dziesięć każdego dnia. Będziemy wertować inną technikę finalizacji sprzedaży. W dużym skrócie ta technika polega na tym, że wzajemnie z klientem wymieniamy się czymś, ale wymianą dla nas powinno być przyjęcie zamówienia lub innej rekompensaty za to, że dajemy coś klientowi. I teraz zwróćmy uwagę na to, że wielu sprzedawców ma pewien problem, czyli dają coś klientowi i w dużym skrócie nie biorą nic w zamian. Na tą technikę na przykład świetnie się rabatuje, chociaż ci, co mnie znają, wiedzą, że ja raczej prędzej odgryzę sobie nadgarstek niż szybko dam klientowi rabat. Natomiast są takie sytuacje, gdzie w trakcie rozmowy z klientem po prostu już jesteśmy zmuszeni, chcemy, musimy lub potrzebujemy ten przysłowiowy rabat klientowi dać i wtedy możemy posłużyć się właśnie wzajemnością. Czyli możemy powiedzieć do klienta: ok, panie Krzysztofie, ja zgodzę się na te dodatkowe dwa procent rabatu pod warunkiem, że zwiększymy to zamówienie o jeszcze dwa kartony. Czyli zobaczcie, ja robię dla ciebie, ty zrób dla mnie. Zawsze musi dokładnie to tak działać. Czyli jeżeli godzisz się na dowolne ustępstwo po stronie klienta, czy w kierunku klienta, może tak to określmy, to zawsze bierz coś w zamian. Czyli dla przykładu, panie Patryku, ok, ja dam te trzy procent rabatu pod warunkiem, że całe zamówienie będzie realizowane przedpłatą. Czyli ja robię dla ciebie, ty zrób dla mnie. Panie Patryku, ok, zgodzę się przyspieszyć to zamówienie i dostarczyć je do końca przyszłego tygodnia pod warunkiem, że wszystkie formalności będziemy mieli załatwione w trakcie tej rozmowy, bo inaczej nie dam rady tego zrobić. Ok, panie Patryku, zgodzę się dołożyć dodatkowe etui do tego telefonu pod warunkiem, że zamawia pan go teraz. Albo inaczej, ok, możemy umówić się na dwadzieścia złotych rabatu na tej polisie pod warunkiem, że zawrzemy ją na dwadzieścia cztery miesiące. Oczywiście jest też taka technika, która jest techniką pochodną. Ona nazywa się tak zwaną metodą na przełożonego. I teraz uwaga, ktoś może powiedzieć etyczna, nieetyczna, no ja to taki mam trochę zluzowane szelki do niej, bo generalnie technika polega w dużym skrócie na tym, że klient cię o coś prosi i tak chcesz trochę pograć aktorsko, mówisz do klienta, wie pan co, no ja takiego rabatu nie mogę dać, ale widzę, że jest mój przełożony, poproszę pana o, o minutę cierpliwości, ja zaraz do pana wracam. Wracasz do klienta, oczywiście bierzesz sobie łyka kawy, wody czy czegokolwiek innego i mówisz do klienta, ok, panie Marku, pan, mój szef zgodził się na dodatkowe pięć procent rabatu pod warunkiem, że złoży pan zamówienie w tym momencie. Czyli ja zrobiłem dla ciebie, ty zrobiłeś dla mnie, ze wzmocnieniem przełożonego, co trochę mocniej argumentuje, co pokazuje klientowi, jestem ważny, bo sam przełożony przecież dał mi ten rabat. Więc spinając to w całość, pamiętajcie, żeby zawsze brać coś w zamian. Jeżeli idziesz na dowolne ustępstwo, to to jest dobry moment, żeby sfinalizować w ten sposób sprzedaż, oczywiście pod warunkiem, że jesteś już po etapie prezentacji oferty, czyli już rozmawiasz o tej ofercie i chcesz sfinalizować i kończysz prezentację, klient mówi, no to by się jeszcze ze dwa procent rabatu przydało. Ok, panie Patryku, zgodzę się na dwa procent rabatu pod warunkiem, że załatwimy wszystko przed płatą. Pamiętaj o tym, żeby kliknąć dzwonek, bo kolejne osiem technik finalizacji sprzedaży przed nami, do których gorąco Cię zapraszam. I pamiętaj też o przedsprzedaży książki Wilki Sprzedaży sto dwadzieścia jeden metod prawdziwych wilków sprzedaży, bo do dwudziestego ósmego kwietnia mamy darmową wysyłkę, a jeżeli zamówisz ją przed dwudziestym pierwszym kwietnia, to bierzesz udział w losowaniu dodatkowej książki, którą są Atomowe Nawyki. Także nie zwlekaj, warto chyba z tego skorzystać. I co? Widzimy się w kolejnym nagraniu już jutro. Dobrego dnia i do zobaczenia.